SM-42 usterki, część druga.
Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym filmie przedstawię Państwu dalszy ciąg usterek, jakie mogą powstać na lokomotywie SM-42. Widzimy, że na pulpicie zapaliła się lampka, przekaźnik ziemno-zwarciowy i nadmiarowy. Co w takim wypadku robimy? Po prostu robi się odblok na pulpicie. Jeżeli odblok nie działa z pulpitu, musimy otworzyć szafę elektryczną i sprawdzamy przekaźniki nadmiarowe silników trakcyjnych. Tutaj widzimy, że jest wszystko ok. Przekaźnik nadmiarowy silnika 2 jest załączony. Patrzymy dalej. Tu widzimy, że przekaźnik nadmiarowy 1 jest zadziałany. Wystarczy tylko dotknąć tą zworkę. O, już powinno wszystko grać. Lampka kontrolna przekaźnika ziemno-zwarciowego i nadmiarowego wygasła. W przypadku, jakbyśmy teraz chcieli przy otwartych drzwiach sprawdzić, czy mamy jazdę, no niestety jazdy nie będzie, bo odpowiedzialny jest za to BD4, czyli mikrowyłącznik blokady drzwi. On, aby był wyłączony, należy po prostu zamknąć szafę. Zamykamy szafę. Kiedy w cewce przekaźnika ziemniozwarciowego PZ prąd osiągnie wartość 40 V, nastąpi jego zadziałanie. O, tu jest przekaźnik zwarciowy. On zadziała.
W tym wypadku przełączamy wyłącznik pakietowy znajdujący się za plecami maszynisty nad bateriami i zjeżdżamy awaryjnie do szopy.